Dzień dobry, nazywam się Patryk Łania, jesteśmy na AWF-ie, mamy piękny czwartkowy wieczór, a ze mną jest Patryk Wantusiak z Orłów Północy. W tym tygodniu był też debeściakiem dnia, liczby coraz lepsze.
No staramy się do przodu cały czas.
Okej, z racji tego, że mamy troszeczkę ograniczony czas, ja od razu powiem tylko, o co chodzi. Jesteśmy przy czwartym już właściwie odcinku TurboKozaka PL3 R-GOL. Patryk podejmie się prób w trzech konkurencjach, o których w sumie wszystko już wiecie, więc nie tracimy czasu i zaczynamy. Tobie życzę powodzenia. Mamy nowego lidera, ze mną Patryk Wantusiak. Możesz w skrócie jeszcze powiedzieć, jak było.
Końcówka najcięższa, ale fajna zabawa, polecam.
Okej, ja oczywiście tylko dodam, że Patrykowi udało się raz trafić w poprzeczkę, trzy razy nie kręć, że strzelisz. No i zdecydowany lider, rekordzista, jeżeli chodzi o słabszą nogą ponad głową, bo aż 26 razy, także mamy nowego lidera, liczba punktów 86, ja gratuluję, a was wszystkich zachęcam do tego, żebyście brali w tym udział, bo jest dobry wynik do pobicia.
Zachęcam.
Możesz coś dodać, pozdrowić i uciekamy.
Pozdrawiam moją drużynę. Dzięki za zaproszenie.
Dzięki bardzo.